Dokąd idziesz? Nigdzie. Kto dzwonił? Giovanni. Co się stało? Diego ma jakieś komplikacje po upadku. Pewnie coś zmyśla. Możemy wejść do szpitala i spotkasz się z Diego. Nie ma takiej potrzeby. Gdyby coś się stało, Bustamante dałby nam znać. Jeśli chcesz, wejdźmy tam. Wracając do ciebie, nie wierzę, że wyślą cię do innej szkoły. Mam taką nadzieję. Powiedz mi co cię gryzie? Trochę martwie się od jega. Sama nie wiem. Mogę odwrócić uwagę jego ojca i mojej matki. A gdy wyjdą, spotkasz się z Diego. Zrobisz to dla mnie? Jasne. Wyjaśnijmy sobie, że tak naprawdę mam go w nosie. Po prostu chcę sprawdzić, czy czegoś nie potrzebuję i czy wszystko gra. Chodźmy. Dzięki. Może Celina wyszła z Maxem A jeśli wyznał jej miłość? Celina byłaby jedyną członkinią klubu Mii, która ma chłopaka Gdybyś chciała, nie byłaby jedyna Ja? O kim myślisz? O Miguelu Możesz mu wybaczyć Czytaj mi z Nigdy Straciłam do niego zaufanie. Nie przesadzasz? W życiu mu nie wybaczę. Wiesz co zrobię? Poszukam sobie chłopaka, a ty mi pomożesz. Myślmy. Nie jest to najgorszy, ale niski i rumiany. Nie porozumiemy. Mam dość jednego zdrajcy. Mam dość Giovanni'ego. Poza tym farbuję włosy. Tommy. Czemu nie? No ale jest już zajęty. Przystojniak z tego Santosa. Przypomina Rickiego Martina. Ale kocha Lupi ten. Widzisz? Nie ma nikogo dla mnie. Zostanę starą panną. Przestań. Słuchajcie, stało się coś strasznego. Co? Gadaj. Max. Skrzywdził cię? Tak się złożyło, że Max stał się biedny. Daj, amiga, witam. Pożycz komórki. Posiałam gdzieś moją. Jasne. Dzięki. Odrzucił ofertę. A miałam okazję się do niego zbliżyć. To dobrze o nim świadczy. Wcale nie. Zarabiałby masę kasy. Spieklisz się, bo Miguel nie podjął pracy. Ale wiesz, czemu naprawdę się wściekasz? Bo nie spędził z tobą dnia. Nie. On kocha, mnie. Zerwali i Miguel musi należeć do mnie. Wybacz, że ci to mówię, ale twoje wysiłki nie skutkują. A co z kłamstwem, że poszłaś z Miguelem do łóżka? Dzięki temu doprowadziłam do ich rozstania. Kłamstwem i przymusem niczego nie osiągniesz. To się okaże. On się tobą nie interesuje. Zamknij się. Odkąd cię znam, jesteś samotna jak palec. Nie wtrącaj się. W porządku, Miguel? Czujesz się lepiej? Tak, ale muszę załatwić sprawę z Havim. Nie martw się. Dzięki. Mamo, gdzie byłeś? Oj, mamciu. Dzwoniłam do ciebie na komórkę. Byłeś z tą dziewczyną. Zwybacz, wyłączyłem telefon. Przy okazji chciałem za wszystko przeprosić. Naprawdę, bardzo mi przykro. De stab, stab, stab. Gdzie Roberta? Odjechała taksówką I dobrze, nie chciałem jej zabierać Pożegnam się z Diego i odwieziemy cię Kiepsko się czuję, Co z nadmiaru wrażeń Zabierzcie mnie do domu, dobrze? Powiem tylko dobranoc synowi Leonie, ja zaraz wracam. Pójdźmy teraz. Bardzo cię przepraszam. W porządku, uspokój się. Strasznie mi wstyd. Zawieźmy go, zdenerwował się, tak. Kiepsko się czuję. Dam ci radę. Tak? Nie zadawaj się z Robertą. Nie martw się. Jedźmy już. Więcej nie spotka się z Robertą. O co chodzi, mamo? Spokojnie. Jutro pójdziesz do nowej szkoły. Przesadzasz. Rodzina Maxa na pewno odbije się od dna. Max jest słodki i kocha Cię na zabój. Więc powinnaś go wspierać To dobry chłopak Może to nic poważnego Tak myślisz? Nie zrobił ci nic złego No proszę Szczęściara ze mnie Dobrze, że Max mi się nie narzucał Bo chodzenie z biedakiem to wstyd Szkoda, że twój chłopak nie może cię zabrać do modnego klubu, bo nie ma kasy co to było? Zapomniałaś, że jestem czarodziejką? Zniszczyłam ją.